Kurka, trudne jest to nagrywanie y, codziennego życia. <laughs> Jadę do Szczecinka, gdzie em, nagrywam em, filmiki na relacje, na rolki. Czasem zdarzy się, że, czasem zdarzy się, że zrobię tam jakieś zdjęcie. E, dobra, może uda mi się nagrać coś em, w trakcie pracy. Dzisiaj za bardzo nic się nie działo. Poza tym, że byłam w pracy w Szczecinku, to znaczy dalej jestem. Wszyscy tatuażyści skończyli już dziarki. Ja zaraz zamawiam e, transport do domu. Zobaczymy, co się będzie jutro działo. Że mi się zachciało trzech psów. Nie mam jeszcze ogrodu. I muszę wychodzić z tymi dziadami po kolei. No do góry, co patrzysz? Idziemy. No chodź. No chodź. No wariacie mały, chodź. Kula. <laughs> Kuliś. Moja żabka. Minusem mieszkania w centrum, nie wiem, czy ten nasze Jastrowie można nazwać centrum, jest brak jakiejkolwiek przestrzeni dla tych czworonożnych. Bubik. Bubik. Chodź, wysikaj się. Dawaj go. Nie, tam nie. Tam nie mieszkasz, tu idziemy, chodź.
Dawaj ją. Tylko nie szczekaj. Babo! Ale zaraz ci dam. Siemanko. Em, za chwilę, dziesięć minut mniej więcej, e, mam sesję. E, przyjeżdża do mnie Tomasz Minko. E, będziemy robić coś, coś eleganckiego, coś w męskim stylu. E, jako że studio mam całkowicie w aranżacji świątecznej, to mam możliwość jeszcze wyciągnięcia paru teł, więc tak zamierzamy zrobić. Zadzwoniłam też do Tomka, zapytałam, czy ma ochotę nakręcić ze mną e, materiał e, na YouTube'a, żeby pokazać Wam, jak będzie to wyglądało. Będziemy ubierać się u Giacomo Conti, em, więc będzie super elegancko, będzie bardzo fajnie. Y, I była to dość spontaniczna decyzja, y, bo właściwie dlaczego miałabym tego nie pokazać? Jeżeli Tomek się zgadza, to y, lecimy z tematem. Y, Tomek jest fotografem ślubnym, więc ym, jest lekki stresik przed tą sesją. Ym, fotografować fotografa, no to jest nie lada wyzwanie. E, Polecam sprawdzić e, Tomka profil e, i jego przecudowne, przepiękne zdjęcia ślubne. No a Was zapraszam do następnej części. Jeszcze szybka pogadanka na temat e, sprzętu. E, cały czas fotografuję na Nikonie Z sześć. Już stary rupieć, em, gumy nie trzymają, e, rozkleja mi się tutaj wszystko z boków. E, I obiektyw e, Nikkor e, pięćdziesiąt milimetrów jeden osiem. Aktualnie mój ulubiony. E, kocham osiemdziesiątkę piątkę, ale w studio jednak wolę pięćdziesiątkę, em, mimo mojego dużego studia. To jednak pięćdziesiątka ogarnia to dużo, dużo lepiej. E, trzydziestki piątki mnie nie przekonują. Nie podoba mi się obrazek z trzydziestki piątki. E, może na wesele ewentualnie. Pa, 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 pa. E, wiem, że niedługo już padnie, bo zrobił już, wydaje mi się, około trzystu tysięcy zdjęć, co w mniemaniu niektórych fotografów wcale nie jest dużo, zwłaszcza tych ślubnych. E, ale tak.
Ty też chcesz? Chodź. Chodź. No się tutaj przytulasek. Wszyscy, wszyscy jesteście przytulaśki. Co? Dobra, już. Już! Odejdź. Za oknem piękna pogoda. Niestety w okresie zimowym nie wpada mi tutaj do studia zbyt wiele słoneczka, ale zmieni się to niedługo, bo zmieniam studio. Widok na moje skromne jastrowie. Robię portrecik. Właśnie. Prze przechyl sobie głowę. O, dobra. Dobra.
Nie.
Na spokojnie, na spokojnie. Ja sobie kilka fotek zrobię. Siądź sobie na brzegu krzesła, ale tak bokiem do mnie.
Mhm. To tak bokiem ciebie.
Tak, tak. Dobra. I możesz sobie założyć ręce na piersi. Jak z kimś gadasz, zazwyczaj trzymasz mniej więcej ręce.
Mhm.
Dobra, to już wygląda spoko. Ale tak spróbuj tak bokiem bardzo. Musisz z lupetką też, no.
Jeszcze tak. Dobra.
Dobra. I tak wtedy lekko głowę.
Mhm.
Złapiesz. Na bank ustawiasz panów młodych, jak robisz im zdjęcia, więc może być poprawienie gdzieś tu mankiecika i patrzenie na rękę.
Mhm. No.
I tutaj możesz, o, właśnie luknąć. Dobra. Właśnie, a teraz stań sobie y, przodem do okna i włóż ręce w kieszenie.
Mhm.
I też taki zwykła poza, bez takiego jakiegoś wymuszonego wyrazu twarzy. I tu już możesz założyć. Dobra. Tak. Możesz rękę w kieszeń sobie włożyć w ten sposób, też jak boczkiem jesteś. Dobra.
Profil.
Dobra. Twój profil. I uśmiech do tego. Tak jest. Dobra. Możesz Chwycić sobie te dwa boki yy, płaszczyka. Dobra. Tak, możesz zamienić rękę za chwilę. Tak, i zerknąć tą ręką. Wbrew pozorom faceci o tym nie myślą, ale dla kobiet to jest bardzo ważne. Tak. Dokładnie. Dobra. Mhm. Tak, tak, możesz, możesz patrzeć jeszcze raz w dół. Okej. I teraz czółko. Poważniej troszkę.
Yeah.
Dobra, dawaj, potrzyj sobie czółko tam kciukiem, palcem.
Same shit, different day. If I'm getting paid, then you know I'm on the way.
Dokładnie. Fajnie.
Pushing P C H, crib feeling like a cage. T V's in the whip, and they playing Soul Train, yeah.
No, o, zajebiście.
Gold chain hanging from my chest.
Jeszcze jedno.
Rocking bell bottoms, baby boy, I'm the best.
Dobra, patrz sobie w tamtą stronę gdzieś.
Platform shoes got me feeling top deck. On the yacht, I'm a hot girl, show me some respect.
Dobra.
Uh, yeah, I'm a don and they know it.
Możesz, możesz te okularki tak jakby zsunąć w dół, a drugą ręką to zrób, no, żeby się nie zasłaniać.
I'm giving you a shot, show up, don't blow it. If I'm in my zone, don't stop me flowing. Gotta give me a moment, I'm a star, let me show it.
Dobra, a włóż sobie tą rękę w kieszeń, tą co masz tutaj wolną, no.
Some people say I'm too far gone, but I'm right where I belong.
Żeby ona tak nie wisiała sobie na ścianie.
They can't help but see me shine.
Super. Dobra, fajnie.
I'm hella fly and my money long.
Wrótka. Dobra.
Everybody wanna tag along.
I teraz możesz też tak, wiesz, złapać.
I'ma be that girl till I die.
O, o tak. Ja nie umiem tego nigdy zrobić, a po męsku to jest tak ma rękę.
Yeah, no, I don't work this hard for nothing.
No.
First I did it for me, now they keep it a hundred. I do it to look clean, I do it for the love, and I do it all to show the homies we can have what we wanted.
Okay. I głowa w tamtą stronę. Dobra.
And now I'm chilling in the mansion with a glass of champagne.
Super.
Not the cheap stuff, but I cannot drop names.
Zajebiście. Dobra, to teraz cofnij się okiem.
Little private plane when I'm flying out to Vegas.
I też możesz tak tutaj poruszyć rękę.
Big shades on, got me feeling like I'm famous.
Mhm, ale tutaj patrz w tą stronę.
I'm a don and they know it.
Dobra.
I'm giving you a shot, show up, don't blow it.
Łapię twoje oko wokół ręką.
Cause if I'm in my zone, don't stop me flowing.
Dobra, i uśmiech.
Gotta give me a moment, I'm a star, let me show it.
I teraz jeszcze jak tak stoisz, nie ruszaj się, ale uśmiechem tam w tamtą stronę.
Some people say I'm too far gone, but I'm right where I belong.
Tak jakbyś właśnie super chciał do tyłu spojrzeć.
They can't help but see me shine.
Jeszcze taki close-up zrobię. I teraz tylko oczy tutaj.
I'm hella fly and my money long.
Słodko. Dobra. I jeszcze w tej pozycji, tak jak masz tą rękę, zmienimy obie, bo nie wiem, co będzie mi bardziej leżało.
Everybody wanna tag along. I'ma be that girl till I
Tak, chyba tak, bo tutaj będzie widać trochę bardziej te mięśnie.
Some people say I'm too far gone, but I'm right where I belong.
Też możesz też poruszyć, też, też, też.
They can't help but see me shine.
Obie mam słów, tak. Czoło, grzywka, za chwilę spojrzeć w dół, trzymając czoło i w tym momencie, gdzie masz tutaj rękę, za chwilę w moją stronę.
I'm hella fly and my money long. Everybody wanna tag along. I'ma be that girl till I die.
Dobra. Okej. I tutaj.
Same shit, different day. If I'm getting paid, then you know I'm on the way.
Dobra, i możesz troszkę podbiję, żeby nie było tak płasko.
Pushing P C H, crib feeling like a cage.
No ale jak dla mnie wygląda zajebiście.
T V's in the whip and they playing Soul Train, yeah. Gold chain hanging from my chest, rocking bell bottoms, baby boy, I'm the best.
Hmm?
Platform shoes got me feeling top deck.
Ja, bomba.
On the yacht, I'm a hot girl,
Dobra. Wdech,
No,
show me some
wydech.
wydech. <laughs>
respect.
<laughs> Dobra, złamane.
Właśnie śmiesznie to wygląda, fajnie.
Okej. Ale jest tak, ładnie oczka wyostrzone. Dobra, ja myślę, że mamy.
Super. No, fajnie, bardzo fajnie.
Elegancie.
Mega.
My już po sesji z Tomkiem. Było świetnie. Ja lecę z pieskami na dwór. No to elo.